Sława, bracia i siostry. Jako że coraz częściej za oknem wygląda nasze słońce Jariło i coraz wyżej wschodzi na niebie, pomówimy dzisiaj o pewnym naszym święcie, który odnosił się do rozpoczęcia nowego roku wegetacyjnego, a mianowicie o Jarygodach. Jak wspomniałem we wcześniejszej audycji w kalendarzu aryjsko-słowiańskim, według naszego kalendarza słonecznego i księżycowego data Jary Godów wypadała mniej więcej w okolicy 21 marca. I też właśnie w tym roku, roku kalendarzowym korporacyjnym 2016 oraz naszym roku słowiańskim 7525, na 23 marca przypada pierwsza wiosenna pełnia księżyca. Tak, był to początek, jest to pierwszy dzień, można powiedzieć, wiosny, kiedy to zrównanie, równonoc, tak zwana równonoc wiosenna. Kiedy to słońce Jariło wschodzi coraz wyżej i wyżej, a dzień staje się i dłuższy, i dłuższy od nocy. Tak więc Jare Gody związane były właśnie z początkiem roku wegetacyjnego, z początkiem naszego roku słowiańskiego, życia, cyklu życia wiosennego, a nie jak chrześcijańskie Wielkanoc chrześcijańska, która dopiero notabene została wprowadzona w XII-XIII wieku po ukrzyżowaniu Jezusa. Wcześniej tego święta chrześcijanie nie mieli. I która bazowała, jej nazwa głównie bazuje na anglosaskiej bogini, wcześniej można powiedzieć staroceltyckiej bogini Eoster. Nie mówiłem to coś? Easter po angielsku, Wielkanoc, Oster po niemiecku. Która była, ta bogini Eoster, odpowiedniczką bogini Isztar perskiej. Tak, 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 Zawesty, Zendaszty, którą przetłumaczył nasz Ignacy Pietraszewski. A ta z kolei, czyli bogini Isztar z dzieciątkiem, była odpowiednikiem, to znaczy jej odpowiednikiem w Polsce dzisiejszej jest Matka Boska z dzieciątkiem. O tym też wspominałem we wcześniejszych audycjach. Śmieszna analogia. Także Jare Gody tak samo były nazwane w Biblii, bodajże wspomniane jest jako Pascha nazwa tych tutaj zlokalizowanych świąt około dzisiejszej Wielkanocy. Pascha z tego tytułu, gdyż Izraelici, Semici, czyli starożytni Izraelici na swoich tam terenach obchodzili także pełnię tą księżyca wiosenną, która zwiastowała kolejny rok wegetacyjny, strzyżenie owiec i wypuszczanie zwierząt na nowe pastwiska. Stąd też nazwa Paschy dzisiaj, jako Pascha też Żydzi wprowadzili, można powiedzieć, przez Biblię do obchodzenia, tak? Śmieszne.
Tak więc Jare Gody, 23 marca, pierwsza pełnia słońca, kiedy to słońce jariło wschodzi wyżej i wyżej i ogrzewa nas, nasze serca, nasze dusze swoimi życiodajnymi promieniami oraz nagrzewa naszą brzemienną ziemię matkę, która wkrótce wyda pierwociny, czyli plony. Rozpoczynano wówczas te święta ceremonialnym rozpalaniem ogniska, tak, wokół którego zbierał się zamknięty krąg plemienia, tak, naszego słowiańskiego. Kiedy to żercy kapłani chodzili wokół, jeszcze odstraszali pozostałe demony po zimie, po tej porządzeniu nocy, ciemności i wchodzili do tego kręgu, krąg został zamykany i wówczas to rozpoczynano modły do Światowita, do Roda, do naszych bogów ziemi, do Mokoszy Matki naszej świętej, Matki Ziemi, do Welesa, wówczas do Doli, tak, składano wówczas składa się ofiary właśnie z pokarmów i z innych rzeczy, tak, dobytku, czyli płótna, tak, czy innych materiałów wytwarzanych dzięki naturze. Wówczas składano właśnie do ognia, czyli Swaroga i Swarożyca, Ojca i Syna, czyli ognia niebieskiego i ziemskiego, dary w postaci właśnie miodu, wylewania miodu na ziemi i wrzucania go właśnie także ognia, czyli karmienia bogów, czyli składanie tak zwanej trzeby, tak, <laughs> z ziaren, wylewania mleka dla Matki Ziemi i wówczas wlewania go także do ogniska, czy też kołacza jako symbolu bogactwa lub innych przedmiotów czy wytworów naszych, tak, <laughs> do spożycia, które otrzymaliśmy dzięki naturze. Po takiej ceremonii następowała później niedziela. Pierwsza niedziela po wiosennej pełni księżyca to Wielki Dzień, czyli Wielki Dzień, który był obchodzony w taki sposób, że właśnie spożywało się wspólnie posiłek, kobiety szykowały różne potrawy i malowały pisanki. Tak, gdyż jajka były od zadarania dziejów symbolem wygrywania życia ze śmiercią, pokonania światłości, światła Ciemność, tak? I na nich właśnie grawerowano symbole, figury i inne właśnie rzeczy. W ten sam dzień także palono lub topiono rytualnie kukłę. Kukłę, która nazwaliśmy i nazywamy do dnia marzanną, śmiercioszką, śmierciuszką oraz wiele, wiele innych nazw można spotkać, w zależności właśnie, jak powiedziałem, od wierzeń ojczystych, czyli od plemion. Tak? Wówczas ta kukła była robiona ze słomy, ozdabiana była kokardkami, tak, i jakimiś, nie wiem, innymi stroikami. Symbolizowała ona właśnie tak zwaną śmierć, tak, i wygranie, jakby odchodzenie zimy, odchodzenie chorób, tak, odchodzenie zimna przede wszystkim, bo puszczały pierwsze mrozy. I wówczas tą kukłą, tak, którą uważano właśnie za symbol śmierci, poprzez palenie i poprzez topienie jej, uważano, że szybciej przyjdzie wtedy wiosna, tak, zostaje ona pokonana i zaczyna się nowe życie. Nasza matka ziemienna, ziemia i przyroda na niej i natura zaczyna się odradzać. Czyż nie piękne święto? Po Wielkiej Niedzieli następował poniedziałek po pierwszej pełni wiosennej. Nazywał się Wołoczilne. Albo Konopielka, albo jak chcecie, Śmigus-Dygus dzisiejszy. Wówczas to chłopcy biegali po chatach i polewali młode panny wodą. One w zamian wręczały im właśnie te pisanki z symbolami magicznymi. Wówczas to hucznie się odbywały tak później zabawy nadal. Także zobaczcie, kilka dni, nie żadna Wielkanoc związana z zmartwychwstaniem, z cierpieniem, ukrzyżowaniem kogoś. Tylko powitanie nowego wegetacyjnego roku. Czyli zatoczenie koła i rozpoczęcie cyklu życia od nowa. Cyklu, o którym wspomniałem, my Słowianie dzielimy na cztery części. Narodziny, wejście w okres młodzieńczy, wejście w okres dorosły, założenie rodziny w nim, tak, w tym okresie, spłodzenie potomstwa, a na końcu śmierć. Czyli zima odchodziła, przodkowie odchodzili, umierali po to, żeby ich potomkowie mogli nadejść i kontynuować.
I tym oto krótkim filmikiem, tak, życzę Wam szczodrych i obfitych, jarych godów, by ziemia obfitowała, by natura odwzajemniała się miłością, jaką my do niej wysyłamy i obdarowała nas bogactwem. Bogactwem czego? Bogactwem plonów, bogactwem zwierząt, bogactwem naszego życia. Także życzę szczodrych, jarych godów, przepraszam. Sława, bracia i siostry!